Jestem z klasy filmowej i mam takie pytanie, jakie ma pan rady dla młodych twórców?
Proszę pani, no, tak żeby być uczciwym, to tak po pierwsze, to jest oczywiście naiwne, co powiem, że należy was zniechęcać. Nie, nie, bo to jest zawód wysokiego ryzyka, więc kto nie musi, niech tego nie robi. Tylko jeżeli ktoś czuje naprawdę wielki wewnętrzny przymus. Bo to jest zawód do bardzo dużego ryzyka, dlatego że szansa powodzenia jest w tej chwili strasznie niska. Ilość osób, która się kształci na reżyserów w Polsce idzie już w tysiące każdego roku, a reżyserów będzie kilku. Czyli szansa jest mniej więcej jedna na tysiąc, że się powiedzie. To nie znaczy, że to nie pani. To właśnie pani może być tą jedną na tysiąc. Tylko trzeba sobie zdać sprawę, że w medycynie, jak pani skończy medycynę, może być pani średnim lekarzem całe życie i wszyscy z roku będą pracować prawdopodobnie. Natomiast nawet w szkole filmowej, jak jest rocznik dziesięć piętnaście osób, to może jedna będzie, a są roczniki, z których nikt nie pracuje w zawodzie. Więc jest to po prostu ogromne ryzyko. Dlatego trzeba wielkiej determinacji, takiego przeświadczenia, że walczę o najwyższą stawkę. To i tak jest większa szansa niż wygrać w totolotkę, a w totolotka grają miliony ludzi zupełnie bez sensu, bo wiadomo, że w totolotka nie można wygrać. <laughs> Prawda? Prawdopodobieństwo jest szalenie niskie. Zostać filmowcem jest już większe.